Hej, hej! Przypomnijmy sobie dzisiaj własności potęgowania. Tutaj mamy troszeczkę przykładów do rozwiązania i chciałabym Wam przypomnieć, jak w ogóle liczymy e, iloczyny lub ilorazy liczb o tej samej podstawie o różnych wykładnikach. Zaczynamy. Zaczynamy od podpunktu A. sześć do potęgi minus trzeciej razy sześć do potęgi piątej. Tutaj mamy mnożenie, więc wykładniki dodajemy. sześć do minus trzeciej plus piątej równa się sześć do potęgi drugiej, czyli trzydzieści sześć. Podpunkt B. cztery do potęgi minus ósmej razy cztery do potęgi szóstej równa się cztery do potęgi ósmej plus szóstej, czyli cztery do potęgi minus drugiej. Jeżeli mamy potęgę ujemną, to pamiętamy o tym, że potęga ujemna, czyli minus, odwraca nam liczbę do góry nogami, czyli z czwórki musimy stworzyć liczbę odwrotną, a liczbę, liczbą odwrotną do czwórki jest jedna czwarta. I dopiero jedną czwartą możemy podnieść do potęgi drugiej, czyli tutaj otrzymamy jedną szesnastą, ponieważ podnosząc ułamek do potęgi, pamiętamy o tym, że i licznik, i mianownik należy do tej potęgi podnieść. Podpunkt C. pięć dziesiątych do potęgi minus czwartej razy pięć dziesiątych do potęgi minus pierwszej równa się. Tutaj podstawy również są takie same, więc korzystamy z dodawania wykładników. pięć dziesiątych do potęgi minus piątej. Ok, przechodzimy dalej. Podpunkt D. dwie trzecie do potęgi drugiej razy dwie trzecie do potęgi minus piątej. Tutaj podstawy również są takie same, więc wykładniki sobie dodamy. dwa plus minus pięć, czyli dwie trzecie do potęgi minus trzeciej. Ujemna potęga odwraca nam ułamek, tak? A, i tutaj w podpunkcie C też tego nie zrobiłam, za chwileczkę się cofniemy. Czyli z dwóch trzecich liczbą odwrotną jest trzy drugie. I trzy drugie podnosimy do potęgi trzeciej. trzy do potęgi trzeciej to dwadzieścia siedem i dwa do potęgi trzeciej to osiem. Ok. A tutaj zamieńmy sobie ułamek dziesiętny na zwykły. pięć dziesiątych to inaczej jedna druga do minus piątej, czyli musimy sobie odwrócić ułamek. Jedna e, pierwsza po odwróceniu to dwie pierwsze, czyli inaczej dwa do potęgi piątej, a dwa do potęgi piątej to trzydzieści dwa. Ok, przechodzimy do podpunktu E.
pięć do potęgi siódmej raz podzielić w tym przypadku pięć do potęgi dziesiątej równa się. Jeżeli dzielimy dwie liczby o tej samej podstawie o różnych wykładnikach, to wykładniki odejmujemy. Czyli tutaj otrzymujemy pięć do potęgi minus trzeciej. Piątkę musimy sobie odwrócić, ponieważ mamy potęgę ujemną. A odwrotna liczba do pięciu to jedna piąta do potęgi trzeciej równa się jeden do potęgi trzeciej to jeden, a pięć do potęgi trzeciej to sto dwadzieścia pięć. Ok, podpunkt F. siedem do potęgi minus czwartej podzielić przez siedem do potęgi minus szóstej. Tutaj również wykładniki odejmujemy. Rozpiszmy to sobie, ponieważ tutaj będziemy mieli obok siebie dwa minusy, czyli minus cztery odjąć minus sześć, to inaczej dwa minusy dają nam plus, tak? Minus cztery plus sześć, czyli siedem do potęgi drugiej, a siedem do potęgi drugiej to nic innego jak czterdzieści dziewięć. Podpunkt G. trzy czwarte do potęgi minus piątej podzielić przez trzy czwarte do potęgi minus trzeciej. Tutaj również podstawy są takie same, czyli trzy czwarte przepisujemy, a wykładniki odejmujemy. Minus pięć minus minus trzy to tutaj otrzymamy plus, tak, bo dwa minusy dają nam plus. I otrzymamy trzy czwarte do potęgi minus drugiej. Ujemna potęga odwraca nam ułamek, czyli mamy cztery trzecie do potęgi drugiej, czyli szesnaście dziewiątych. A szesnaście dziewiątych to jeden i siedem dziewiątych. Dobrze, przechodzimy dalej. Podpunkt H. trzy ósme do potęgi siódmej dzielone przez trzy ósme do potęgi ósmej. Tutaj oczywiście również wykładniki musimy odjąć. trzy ósme do potęgi siedem minus osiem równa się trzy ósme do potęgi minus pierwszej. Tutaj wystarczy ułamek odwrócić, czyli mamy osiem trzecich i zamienimy sobie ten ułamek na ułamek mieszany. Trójka w ósemce mieści się dwa razy i zostaje dwa, e, dwa reszty, czyli dwie trzecie.
A zmieścimy się tutaj? Spróbujemy. Podpunkt i obliczymy sobie tutaj. trzy do potęgi szóstej minus dwa razy trzy do potęgi dziesiątej. Tutaj zauważmy, że w tym przykładzie mamy potęgę potęgi. Czy pamiętacie, jak to się rozwiązuje? Tutaj potęgi trzeba pomnożyć, czyli szóstkę mnożymy przez minus dwa, co daje nam wynik równy minus dwanaście. No i trzy do potęgi dziesiątej przepisujemy. I w ten sposób otrzymaliśmy mnożenie tych samych podstaw o różnych wykładnikach, czyli tutaj wykładniki dodajemy. Minus dwanaście plus dziesięć to jest minus dwa, czyli odwracamy trójeczkę i otrzymujemy jedną trzecią do potęgi drugiej, czyli jedna dziewiąta. Podpunkt J. sześć do potęgi minus drugiej i do piątej razy sześć do ósmej. Tutaj również mamy potęgę potęgi, czyli wykładniki przemnażamy. Minus dwa razy pięć to minus dziesięć razy sześć do ósmej. Wykładniki dodajemy, ponieważ mamy mnożenie dwóch tych samych podstaw o różnych wykładnikach, czyli sześć do potęgi minus drugiej. Odwracamy ułamek, ponieważ mamy potęgę ujemną i jedną szóstą podnosimy do kwadratu, czyli jedna trzydziesta szósta. Mam nadzieję, że się tutaj zmieścimy. Oddzielę tutaj te wcześniejsze przykłady. Przykład K. cztery do potęgi minus trzeciej i minus czwartej podzielić przez cztery do potęgi dziewiątej. Tutaj zauważmy, że mamy potęgę potęgi, a wykładniki są ujemne, czyli mnożymy minus cztery razy minus trzy i otrzymujemy cztery do potęgi dwunastej, ponieważ minus trzy razy minus cztery to dwanaście na plusie. I podzielić przez cztery do dziewiątej. Tutaj mamy dzielenie, więc wykładniki odejmujemy i otrzymujemy cztery do potęgi trzeciej, ponieważ dwanaście odjąć dziewięć to trzy, a cztery do potęgi trzeciej to sześćdziesiąt cztery. I zostaje nam ostatni podpunkt, osiem do potęgi czwartej i do minus drugiej podzielić przez osiem do potęgi minus dziesiątej. Potęgę potęgi przemnażamy. osiem do potęgi cztery razy minus dwa to minus osiem. Podzielić przez osiem do potęgi minus dziesiątej. Tutaj mamy dzielenie, więc pamiętamy o tym, że wykładniki odejmujemy. Minus minus dziesięć. I tutaj oczywiście otrzymamy plus, czyli mamy osiem do potęgi minus ósmej plus dziesięć, czyli osiem do potęgi drugiej, a osiem do potęgi drugiej to nic innego jak sześćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że pomogłam. Jeżeli podobał Wam się filmik i był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę. Hej!